To będzie prawdziwa podróż w czasie. Już w sobotę w Żelaznym Tyglu Walońskim w Szklarskiej Porębie po raz czwarty zabrzmi muzyka celtycka i folkowa. A to wszystko za sprawą cieszącej się coraz większą popularnością celtyckiej Nocy pod Szrenicą.
dziewiętnasta trzydzieści rozpoczynają się koncerty. Pierwszy zagra Rhiannon Celtic Band, później zagra właśnie Żywiołak. Kończymy nominalnie dwudziesta trzecia, ale my nikogo później nie wyganiamy, także tu się dzieją dziwne, fajne rzeczy.
Ten festiwal sprawia, że ludzie, którzy do nas przychodzą, przenoszą się w zupełnie inne miejsce, w zupełnie inny czas, ponieważ klimat, który jest w tym miejscu i który jest pod naszą Szrenicą, zapewnia niesamowite wrażenia, jak zarówno dla duszy, jak i dla ciała. Jest to mm, jedyna na skalę Polski, tak dobrze mi się wydaje, zorganizowana impreza o tematyce właśnie folkowej i celtyckiej.
Jednak Celtycka Noc to nie tylko festiwal muzyki, to także szereg atrakcji.
Będą też pokazy walk wikingów, naszego tutaj zaprzyjaźnionego zespołu wikingów z Jeleniej Góry Wotanhirt. Oprócz tego będą kowale pokazywali swoje wyroby, będą pokazywali warsztaty i pani Magdalena Kuźniarz ze Szklanej Kuźni będzie tutaj tworzyła swój projekt, który będzie później można wytopić szkło i te szkło będzie można pokazywane, w ogóle będzie gdzieś na terenie Szklarskiej Poręby.
Serdecznie zapraszamy do tego niezwykłego miejsca w Szklarskiej Porębie na festiwal inny niż wszystkie.